Pero... Dobrze. Bien. Więc skąd ta mina? Szkoda, że nie ma tu mi. Nie chciała przyjść, jej sprawa. Nic jej nie powiedzieliśmy. Znając ją, raczej się nie zgodzi. Niko ma rację. Diego też spodoba się ten pomysł. Zgadzam się na drugą dziewczynę, ale nie na mi. Jak chcecie, sama sobie znajdę kandydatkę. Co z Diego? Czemu nie przyszedł? Musiał coś załatwić, ale chce być na próbach. Tak powiedział.